Trochę tutaj pusto.
Ta, tylko takie świry jak on mogą siedzieć o tej porze w robocie.
O, albo takie świry jak my. Dobra, zaraz będzie miał obchód. Wyłącz kamery. Winda.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Jak minął dzień?
Wiesz co, pytasz, jakbym pracował w banku. Albo w jakimś warsztacie samochodowym. Drzwi. Przyjechał koleś z Mazdą. Zabiłem go kluczem od kół. A potem jakiś inny baran przyjechał z Toyotą na przegląd i założyłem mu kilo plastiku pod siedzeniem. Dzień jak co dzień, nic ciekawego.
Daj spokój.
Boże, nie wiem, potrzebuję przerwy, mam po prostu dość, wiesz.
Wcześniej nigdy ci to nie przeszkadzało. Sam mówiłeś, że jedni dobrze programują, inni mają dryg do psychologii czy czegokolwiek, a ty umiesz zabijać ludzi i jest to praca jak każda inna, jak każda inna, jak każda inna.
Jak tam na dole?
Pusto, tylko ochroniarz. Możesz wyjść głównym.
Praca jak każda inna.
Mam po prostu dość, wiesz.
Praca jak każda inna.
Dzień jak co dzień, nic ciekawego.
Daj spokój. Idziecie dzisiaj grać? Praca jak każda inna. Idziecie dzisiaj grać? Praca jak każda inna. Idziecie dzisiaj grać? Praca jak każda inna.
Szef odzywał się w sprawie grania?
Ta, dzisiaj o osiemnastej u niego.
Good.
No w porządku, rzut na żebranie ci wyszedł i teraz sobie rzuć, ile ci kasy z tego wyszło. No okej, to będzie dwa trzynaście, to sobie tam dopisz.
O, to będzie pięć sześćdziesiąt. To starczy na jabola. To ja idę do Stefana.
No okej. No udarłeś bez problemu.
Stefan! Chodź na wino!
Dobra. To ja próbuję wyjść z domu tak, żeby stara nie słyszała, nie?
No to sobie rzucisz na zręczność.
Ojej, a ja mam... Czekaj. Mam trzy na dziesięć po tych browarach w pracy.
No dobra, to to przerzucisz tam dychę i będzie okej. No i to jest razem, no dziewięć. No dobra, to jeszcze tam na klatce słyszysz y, swoją starą, jak za tobą woła: ty kurwo, ty świnio, ty alkoholiku zajebany. Tak jak zawsze.
Kocham cię. No dobra, okej. Cześć, Rychu.
Cześć, cześć.
Co tam w ogóle?
A, dobrze.
Leci jakoś?
Leci. Pierdolniesz winko?
To od razu do konkretów. No dobra, a masz?
Nie no, musimy do sklepu iść.
No to chodź do Biedronki, blisko jest.
Okej.
No to tu macie cennik.
Dobra. Barwy P R L-u.
Nie, to za drogie jest. pięć sześćdziesiąt tylko mam.
Aha. No to ten jest chyba okej, nie?
O, no to jest akurat.
Aperitif mocny, jakie staty?
No dobra, tu macie tak. E, minus dwa do zręczności, plus trzy do wrażeń emocjonalnych, e, no i plus jeden do upadania na beton.
To... To weźmiemy, nie?
To weźmiemy.
Bierzemy.
No, no to sobie tam odpiszcie później.
Okej.
Mhm.
Dobra.
Okej. Gdzie idziemy pić?
No to na ławeczkę przed blokiem Zenka.
Dobra, to idziemy, nie?
No dobra.
No dobra, jak u ciebie w robocie jest?
U mnie w robocie jak jest. Stary, pieniędzy nie mam. Wypłatą się spóźniałem trzy miesiące. Ech, mam trzy długi, z czego jeden u tego łysego i na dodatek jeszcze stara chce posłać dzieciaki do szkoły z powrotem.
Sens.
Także no, bez sensu. Chujnia z grzybnią, nie? A co u ciebie w ogóle?
A u mnie dobrze, wiesz, koło kościoła otworzyli nowy przytułek. Można opierdolić czasem coś ciepłego. Wiesz, byle do wiosny.
To fajnie, byle do wiosny.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Jak minął dzień?
Wiesz co, pytasz, jakbym pracował w banku. Albo w jakimś warsztacie samochodowym. Przyjechał koleś z Mazdą. Zabiłem go kluczem od kół. A potem jakiś inny baran przyjechał z Toyotą na przegląd i założyłem mu kilo plastiku pod siedzeniem. Dzień jak co dzień, nic ciekawego.
Daj spokój.